No, cześć lwiątka. Cześć misiaczki. Lecimy z czytankiem dla lwiątek na listopad. I oczywiście tradycyjnie sprawdzamy sobie związek. No albo stały, albo mniej stały, no jakieś tam związki. Dla singlusiów coś zrobimy i na pracę. No, a potem co najlepszego do osiągnięcia oraz wy z każdym znakiem zodiaku. Takie buty sobie zrobimy. Zaraz będziemy widzieć, co się będzie działo u lwiątek. Ostatni raz. Skarbiaczki. Co tam? Co tam, skarbiaczki? To co, lecimy? Najpierw związki, dobra. Ktoś, kto was podrywał albo kogo wy podrywaliście, rezygnuje, czuje się zrezygnowany, jakiś podryw bez sensu. Taki podryw, taki flirt, który nie, tak jakby nic nie daje. O. Ja nie mówię, że wy, może was. Ktoś zrezygnowany. Miśki, rany boście, co to wy wyprawiacie? Ej, Ojej, lwiaczki. Lwiaczki, tylko się przyznać, czy to wy robicie, czy to wam robią. To. No, bo jakbyście byli chłopakiem, to was podejrzewam. A jak jesteście dziewczyną, to nie wiem, czy was podejrzewać, no bo tak mi nie wypada jako kobieta, żeby was podejrzewać. Ale no, nie możemy wykluczyć. Misiaczki, w jakim związku, chyba stałym, czy coś wyszło na jaw, czy sobie ktoś zdał sprawę z tego, że nie kocha, że jakaś miłość uschła? Być może u niektórych takie coś może być. Słuchajcie, tu niby mamy jakiś podryw bez sensu, a tu mamy pokazane, że w związku stałym komuś czegoś brakuje i jeszcze to ukrywa, nie mówi o tym, że mu brakuje. A tu znowu mamy diabła. Kochani, dosyć jednoznaczne. Albo jest tak, że jest związek, dajmy na to, że są tylko dwie osoby i jest pokazane, że kogoś być może coś kusi, albo nawet są jakieś, nie daj Boże, no nawet używki jakieś, uzależnienia czy coś takiego. I byłoby to ukrywane i jest to robione dlatego, że komuś czegoś brakuje. Mogą być również zmartwienia finansowe w waszym związku, z tego powodu ktoś gdzieś tam zagląda do kieliszka czy coś takiego. Mini uzależnionko, nie daj Boże, większe, mogłoby się tu gdzieś zakraść. Natomiast, kochani, gorzej, jeżeli te diabelskie, dziwne, flirtowe, ukrywane energie w waszym związku to są osoby trzecie.
Pytanie, kto z was to robi? Czy wy, lwiątka, czy człowiek? No i wiecie co? Ja nie wiem, bo w tym związku obecnym, w którym gdzieś tam większość z was jest, bo robimy czytanie dla związkowców, przynajmniej jedno z was czuje pustkę, ale chyba o tym nie rozmawiacie, bo coś jest ukryte. Mogą być też jakieś problemy finansowe, bo ktoś gdzieś na bok wydaje pieniądze i wam nie mówi. Gdzieś tam na przykład jakieś ma uzależnienie, jakiś hazard czy coś tam. Gdzieś na coś wydaje pieniądze i wy nawet nie wiecie, a te pieniądze jakoś gdzieś tam ubywa, ubywa i jest to ukrywane. Może być też coś takiego. Natomiast jeżeli już ktoś czuje pustkę i w związku nie ma czegoś, no to mówię, może zacząć gdzieś patrzeć w bok. Wy macie uważać, bo będziecie w tym miesiącu prawdopodobnie kuszeni. Ja myślę, że to wy będziecie kuszeni. No jeżeli ktoś inny będzie kuszony, to też się przyjrzyjcie. Jeżeli macie jakiś taki związek, który chcecie jakoś tam ratować i chcecie być szczęśliwi i w ogóle, żeby było fajnie. No, a wydaje się wam, że druga strona się troszeczkę oddala i wam czegoś brakuje, brakuje bliskości, brakuje seksików i tak dalej, i tak dalej. No to się przyjrzeć, bo wygląda na to, że ktoś jest kuszony w tym miesiącu. No. No nie wiem, co wam powiedzieć, bo wy sami wiecie, czy macie za tym iść, czy nie. Ja wam powiem tylko tyle, że jakieś flirty i jakieś podrywy są zupełnie bez sensu pokazane. Albo jest tak, że ktoś ma stały związek, a z zewnątrz przychodzą jakieś dziwne podrywy i to jest po prostu bez sensu, należy sobie dać spokój. Albo jest tak, że w waszym związku stałym jedno próbuje drugie jakoś podrywać, żeby rozniecić jakiś ogień, a to drugie w ogóle nie reaguje. I wtedy to pierwsze, które próbuje, czuje się zupełnie zostawione sam sobie czy sama sobie, bo ta druga osoba w ogóle nie daje wam, albo wy im, tego, co rzeczywiście druga osoba by chciała na przykład, nie? Ktoś ukrywa, że mu czegoś brakuje. Bardzo możliwe, że. Albo problemy finansowe związane są z jakimś oszustwem. Miśki, musicie się przyjrzeć tej sprawie, bo to nie wygląda dobrze. I jeszcze ten diabeł przy tym. Ten diabeł pokazuje nam głównie, żebyście zwrócili uwagę na to, czy po pierwsze wasz związek nie jest toksyczny, są oszustwa, są zdrady, jest masakra i trzeba będzie się poważnie zastanowić. Po drugie, zwrócili uwagę na to, czy jedno z was w tym związku nie jest kuszone gdzieś poza związkiem. Czy ktoś kogoś nie kusi, albo czy coś kogoś nie kusi. No, bo to jest taka droga prosto do, nie chcę powiedzieć do piekła, ale no, wiecie, o co chodzi.
Idzie, słuchajcie, Halloween, jest czwartek, a już robią te wybuchy sztucznych ogni niedaleko, bo oni w Halloween zawsze, kurczę, przez pół dnia robią te, no, fajerwerki. I ja nie wiem, czy wy to słyszycie, ale już któryś raz coś tam dupło. Tak brzydko powiem, dupło. Skarbiaczki, w tych związkach dziwnie się dzieje. Przyjrzeć się temu, przyjrzeć się, co to jest. Co jest tym diabłem, co kogo kusi, co kto ukrywa i dlaczego komuś czegoś brakuje, bo jest oszustwo pokazane, niestety. Nie ma komunikacji między wami poza tym. Single. Single. Na wasze singlostwo wpływa wasze dzieciństwo, to jest raz. A dwa, kochani, niestety pewna niedojrzałość. No. Powodem sytuacji jest, że nie widzicie opcji, nie widzicie żadnych opcji, żeby ktoś ciekawy się miał gdzieś napatoczyć, dlatego jesteście singlem. Albo jesteście wybredni, chociaż nie wiem, czy to chodzi. Nie, nie, może nie, może to brzydko powiedziałam, wybredni, może nie aż tak. Ale jest jakaś stagnacja związana z tym, że tych opcji jest za mało albo nie są takie, jakbyście chcieli. Wydawać by się mogło, że ktoś was obserwuje. Nie wiem, czy wy o tym wiecie, ale jakaś osoba może was obserwować. Albo wy kogoś bacznie obserwujecie. Śledzenie jest pokazane. Tylko żeby nie było tak, że to śledzenie to jest śledzenie człowieka, który i tak, i tak z wami nie będzie. Albo was śledzi człowiek, z którym wy i tak, i tak nie chcecie być, bo to jest takie bezsensowne śledzenie wtedy. No ale może być. Kochani, albo czekacie na powrót jakiejś osoby niedojrzałej, która wam nie miała żadnej miłości do zaoferowania. Nie było żadnej oferty tutaj i raczej nie będzie. Ta osoba nie wróci albo wróci bez oferty. Czyli przylezie, ale dalej nie będzie mieć żadnej oferty. Raczej myślę, że nie wróci, ale może być tak, że się pojawi i manipulacja tak, miłość i oferta nie. A wy możecie myśleć, że to jest bratnia dusza. Nie wiem, czy to jest bratnia dusza. Jak już, to jakaś dziwna, fałszywa, taka nie bardzo. Niedojrzałe to jest. Kochani, na wasz stan singlowski u niektórych z was, bo nie u wszystkich, wpływa jakieś dzieciństwo, jakaś niedojrzałość lub jakieś dzieciństwo, no to może być powiązane oczywiście, i nieotworzenie się na jakąś miłość, albo niepotrzebne dawanie szans ludziom, którzy są niedojrzali, albo za młodzi, albo niedojrzali. Moglibyście szukać dużo młodszych ludzi. Nawet nie, że specjalnie, tylko tacy się napataczają. Niedojrzałość, manipulacja, brak otwarcia na miłość, dzieciństwo. No, to trzeba będzie pogrzebać. Kochani, musicie odciąć coś z przeszłości raz na zawsze. Zupełnie grubą kreską odciąć przeszłość. Być może powinniście kogoś zablokować, może tego śledzika dziwnego, może to jest ten dziwny wracacz.
I wymyślić w głowie, co to jest to, co byście chcieli mieć miłościowo, co to jest to, na co czekacie, to, co byście chcieli, żeby przyszło. Odciąć się od dziwnych, starych rzeczy, może od dzieciństwa, może od dziwnych wracaczy. I, kochani, iść do przodu. Odciąć się i iść do przodu z nowym pomysłem. No, co nam wypadło? Klatka. Ktoś siedzi w klatce. Nie wychodzi na zewnątrz. Miśki, praca. Zakończenie jakiegoś cierpienia w pracy lub jakiegoś zmartwienia. Albo uniknięcie, oj, ojeju, jeju, oj, to samo macie, co tam parę znaków wcześniej miało. Kochani, sytuacja obecna, o której nie chcę gadać, bo mi się nie chce, pokazuje mi się w kartach od kilku miesięcy zawsze jako diabeł. Ja o tym już wiele razy mówiłam. Coś toksycznego, fałszywego i jakieś zło. W każdym razie ta sytuacja ma wpływ na waszą pracę w tym miesiącu. Może mieć wpływ. No bo to przecież nie jest dla każdego, to jest ogólne czytanie. Może mieć wpływ na waszą pracę. Natomiast albo unikniecie jakiejś bardzo złej sytuacji w pracy, albo zakończy się najgorsze i będzie dalej no niezbyt idealnie, ale już to, co najgorsze się zakończy. Jeśli chodzi o pracę, mówimy o pracy. Dla niektórych z was praca lub ludzie w pracy są toksyczni. Będziecie musieli się zastanowić, czy może już wystarczy tego cierpienia w pracy, może już wystarczy tego jakiegoś zasiedzenia się w toksycznej pracy, w toksycznej sytuacji zawodowej. Będziecie musieli się zastanowić nad tym. Nie karmić tego jest pokazane. Kochani, będzie podejmowana jakaś decyzja, tak jakbyście się uwalniali, tak jakbyście, możecie mieć też pomoc ze strony jakiejś kobiety albo osoby spod znaku wagi. Może być, ale nie musi. Tak jakbyście decydowali, tak jakby jakaś karma wracała, przychodzi jakaś sprawiedliwość. Niektórzy z was będą jakieś robić sądowe rzeczy lub sądowe lub ojeju, urzędowe jakieś załatwienia i to powinno pójść po waszej myśli raczej. Natomiast wy macie albo uważać na własne, wiecie co, na własną złość, na własne emocje i na taką irytację, żebyście mieli pod kontrolą swoje emocje. To jest jedna rzecz. Druga rzecz, kochani, nie pozwolić temu diabłu, czy temu czemuś toksycznemu, cokolwiek by to nie było, bo to mogą być nawet ludzie w pracy, szefostwo, praca sama w sobie. Nie pozwolić zabić w was jakiegoś ognia, jakiejś pasji i nie dać się sprowokować tak jakby.
Ja nie wiem, co to będzie, bo to może być sytuacja ogólnoświatowa, to mogą być dziwni szefowie, to mogą być dziwni ludzie, ale to może być sam charakter pracy. Coś, co na was źle wpływa. I wychodzi na to, że w tym miesiącu mogłoby być takie coś, że powiecie dosyć tego, ja muszę podjąć decyzję, co dalej. Karmiczna sytuacja to jest odrabiana, bardzo możliwe, że karmiczna sytuacja. Musielibyście się zastanowić, co dalej robicie w takim razie. I dlaczego? A może jakąś klątwę ktoś rzucił na waszą pracę, żeby was zranić? Ale to ma sens w ogóle? Czemu ktoś miałby na was klątwę rzucać? Kochani, macie nie karmić czegoś. Nie odzywać się do jakichś dziwnych ludzi, nie dać się sprowokować dziwnym ludziom, odeprzeć złą energię. Nie przyjmować tego, tylko to odeprzeć. No. Chciwość mogłaby być albo jakieś uzależnienie od pracy lub od finansów, od pieniędzy. To znaczy, to głupio brzmi. Chodzi mi, skrajny materializm mógłby się u was pokazać. Także was pieniądze strasznie kuszą. A to nie to miałoby być tym rdzeniem, tym takim najważniejszym czymś w waszej pracy. Nie pieniądze, tylko pasja i coś, co robicie albo dla ludzi, albo dla siebie, ale coś, co kochacie, coś, co jest fajne. A wy moglibyście być skuszeni przez materialną stronę tej pracy, czy tego zawodu, czy coś takiego. Dobra. Co jest najlepszego do osiągnięcia w tym miesiącu? Zakończenie zmartwień. W końcu zaczniecie spać, w końcu przestaniecie się martwić. Zakończenie jakiejś depresji i ruszenie do przodu. Pasja lub może być pasja w związku, może być pasja w pracy, może być odzyskanie własnej siły i zaczęcie czegoś nowego. Patrzcie, tu mamy pokazane, że jakieś zmartwienia czy jakaś niemoc, a dla niektórych nawet jakaś depresja odchodzi sobie, a tu macie dwie karty działań i dla niektórych są to nowe znajomości, nowe flirty, nowe romanse lub jakieś seksy w związku obecnym i takie fajne, taki ogień, tak jakbyście rozniecili jakiś ogienek, który się trochę wypalił. Dla innych nowa znajomość, a dla jeszcze innych, kochani, nowe rzeczy w pracy związane z pasją i takie działanie i pójście do przodu. Tak jakby lew przestał się martwić i przestał być taki bierny i zaczął działać. To jest do osiągnięcia dla Was w listopadzie, kochani.
I słuchajcie, wy z każdym znakiem. Jeżeli macie barana, kiepsko. Brak równowagi emocjonalnej, zakończenie romansu, kłótnie. Kiepsko, kiepsko. Tak jakbyście się nie mogli zgadać, pogodzić się nie możecie, nie ma pojednania, nie ma powrotu. Byk, zawieszenie i stagnacja. Nic się nie dzieje w listopadzie ciekawego z bykiem. Bliźnięta. No tu mogą być romanse, seksy, nowo poznane osoby spod znaku bliźniąt. Tu są pokazane takie, to jest pokazana taka dynamiczna, ale też seksualna, taka pociągająca energia między wami i bliźniętami. Rak. Tu się coś rozwija. Możliwe, że rozwijacie, budujecie nowy związek, a możliwe, że macie związek, który się trochę zepsuł, to będziecie go naprawiać. Rozwój lub lekcja jakaś odbierana, ale dobrze, dobrze się uczycie na jakichś błędach i idziecie do przodu. Dwa lwy. Coś jest nieuleczone. Albo nie możecie uleczyć związku lub relacji, albo nie jesteście razem i nie umiecie się sami z siebie, znaczy inaczej, z siebie nawzajem się nie umiecie wyleczyć. Nie możecie tego tak puścić, a powinniście. Kochani, jeżeli macie osobę spod znaku... Co to się dzieje? Panny. Ciąża. No nie no, żartuję, no nie może być dla wszystkich ciąża. Tak, wszystkie lwy i panny będą w ciąży. Miśki! No ale może być, no to was uprzedzam, jakbyście nie chcieli, no jeju. Słuchajcie, bardzo, bardzo piękna i cudowna energia, jeżeli chodzi o związki, pod warunkiem, że nie ma czyichś małżeństw na boku. No, znaczy, wy byście byli wtedy na boku, a nie małżeństwo. Jeżeli nie ma, to okej, to wtedy mamy pokazaną miłość, rozwój, empatię, dojrzałość, bardzo taka piękna, bezwarunkowa miłość, bardzo ładna karta. No, z wyjątkiem sytuacji, w której ktoś jest czyjąś żoną lub mężem. Waga. Zabawa z wagą, pojednanie, spotkanie, ale na razie zabawowe. Czy będzie z tego coś poważnego, nie wiem, ale radość, imprezki i spotkanie. Skorpion. Wiecie co? Znowu, jeżeli nie ma żadnych małżeństw, nikt i jesteście tylko wasza dwójka, to to jest dobra karta. Bo wtedy jest pokazane, że zwłaszcza to z was, który jest mężczyzną, bardzo poważnie myśli o tym związku, być może ma jakąś propozycję i rzeczywiście chce się związać i chce coś poważnego robić. Strzelec. Wiecie co? Albo się będziecie kłócić i krytykować nawzajem, Tak jakby ktoś był jakiś osłabiony w tym związku, tak jakby ktoś jedno drugie atakuje, a to drugie się nie umie obronić. I pytanie, do czego to doprowadzi. Ale jeżeli sytuacja była taka, że byliście, znaczy nie wiem, czy wy, czy oni, jedno z was było zamknięte na związek i nie chciało się otworzyć, to możliwe, że po prostu się otworzy. Tak jakby ktoś jakieś bariery, jakiś mur zburzył trochę. No więc no to wtedy byłoby pozytywne. Ale jeżeli nie ma żadnych murów i żadnych barier, tylko jesteście razem, uważajcie, bo się możecie kłócić. Uważajcie, żeby kogoś nie krytykować za bardzo, albo żeby im nie pozwalać na to. Koziorożec. Oj, tu zmartwienie i nieprzespane noce. Zmartwień wam przysporzyć może niestety koziorożec. Wodnik, Lovelas. Nie wiem kto, czy wy, czy wodnik, bo dziewczyny na grupie facebookowej stwierdziły, że największe lovelasy to są lwy i wodniki. I tam jeszcze gdzieś chyba byki, barany chyba podeszły, byki i bodajże ryby gdzieś tam też się przewijały, ale już nie pamiętam, jak to po kolei szło, ale lew i wodnik były gdzieś tam no, na czele. No. No to nie wiem, kto z was jest lovelasem, ale Miśki, no uważaj na lovelasa, na Renbościu. Pojawia się i znika. Rybeńki. Nie ma oferty, nie ma stałego związku, nie ma naprawiania, nie ma budowania, nie ma planu. Na razie. Może kiedyś będzie. Na razie nie ma. I karta anielska. Wypuść eksa. Uwolnij się od eksa, jest pokazane. Nadeszła pora, aby oczyścić swoją energię. Kochani, zarówno dla tych związków, które są nieszczęśliwe, trzeba będzie się uwolnić, jak i dla singli, którzy myślą jeszcze o jakimś wracaczu. A widzieliście, że mieliście trochę takiej energii, także no, zwrócić uwagę na jakiegoś dziwnego eksa, którego trzeba po prostu odciąć nożyczkami. Miśki, tyle. Buziaczki, pozdrowionka. Pamiętajcie o lajkach, subach i komentarzach. Widzimy się niedługo. No i pa, pa!